Aloha hajsowe świry! Wakacje to czas odpoczynku, ale o oszczędzaniu i środowisku jako ludzie nigdy nie możemy zapominać. W dzisiejszym odcinku podpowiemy Wam, jak spędzić budżetowo wakacje, jak połączyć je z pracą oraz sprzedamy kilka szalonych tipów. Intro!
W naszym pięknym kraju lasy zajmują ponad 30% powierzchni. Mamy 23 parki narodowe i 46 pasm górskich ułożonych w trzech wielkich łańcuchach górskich. I wiele krajów mogłoby nam pozazdrościć tych krajobrazów, ale my nie musimy. Wystarczy korzystać. Charakter umiejscowienia lasów, nizin, gór, morza i pojezierzy pozwala właściwie z każdego miejsca w Polsce łatwo dostać się na łono natury. Wsiadamy więc na rower, który poza ewentualnymi kosztami serwisowymi żadnych innych kosztów nie generuje, a tym bardziej nie generuje żadnych spalin ani innych zanieczyszczeń i jedziemy. Poza tym siłą napędową są tutaj nasze własne nogi, więc nie dość, że eko, to jeszcze fit. Ginie nam też problem parkingu, bo wystarczy wozić ze sobą łańcuch, a więc pakujemy namiot na bagażnik, co bardziej odważni nawet sam śpiwór i w drogę. A w plecak? W plecak bierzemy metalową miskę, kubek na wodę, termos, mapę, czy taki chociażby multitool ze sztućcami. A jeżeli nie lubicie takich pikuśnych wynalazków, to kupujecie sobie zestaw sztućców podróżnych wraz z metalową słomką, ratujemy żółwie i korzystacie z nich do końca świata. A jedzenie? W sezonie lokalni rolnicy, rzemieślnicy, a nawet bace oferują wszelkie spożywcze wyroby, jakie moglibyście sobie wymarzyć. Pieczywa, konfitury, sery, wędliny, soki, kompoty i całą resztę. Wszystko nieprzetworzone, ekologiczne i polskie. Nawet restauracje i stoiska z szamą własne mają. Czego można więcej chcieć?
Tęskniliście za koncertami? Te pomału wracają, warto więc rozejrzeć się za festiwalami muzycznymi, które Was interesują i wkręcić się w wolontariat. Z reguły zakres zadań do wyboru jest bardzo duży. Możecie stać na bramce i opasywać uczestników, działać w służbie informacyjnej lub w inny sposób pomagać w organizacji imprezy. Pracy bywa dużo, ale w zamian otrzymujecie wejście na festiwal, wejście też do większości stref, do tego darmowe wyżywienie, no i szkolenia. Na festiwalu można też zarobić, na przykład zatrudniając się w jednym z punktów gastronomicznych. Ekstra kieszonkowe, a przy tym niezapomniane wrażenia z koncertu ulubionych gwiazd macie zapewnione.
A co z pracą w okresie letnim? Jak za bardzo się nie narobić, trochę zarobić i jeszcze odpocząć? W okresie letnim w kurortach nadmorskich otwiera się bardzo dużo nowych punktów. Lodziarni, basenów, kin, dyskotek, domów wczasowych, hipermarketów, warzywniaków i sam Plutos wie co jeszcze. Zarobki może i nie są największe, ale za to najczęściej można załatwić nocleg i wyżywienie na miejscu. Pracujemy od 7 do 15, a potem szybciutko na plażę, albo pracujemy od 13 do 23 i z wakacji korzystamy przed pracą. Wszystko kwestia dogadania.
Bierzesz udział w zorganizowanej wycieczce, jesz i pijesz za darmo, a jeszcze ci za to płacą. Co prawda jest jeden minus. Musisz pilnować grupy kolonijnej, ale to i tak ciekawa opcja na spędzenie wakacji z Afriko. Jak zostać wychowawcą kolonijnym? Potrzebny jest kurs i certyfikat. Z reguły takie kursy trwają kilka dni, obejmują wykłady i końcowy egzamin, a kosztują od 300 do 500 zł.
Warto dodać, że koszty kursu kolonijnego zwracają się w ciągu pierwszych 2-3 dni kolonii. I tak na przykład spędzając miesiąc na wyjeździe w kraju, nad Bałtykiem, na Mazurach czy w Tatrach, możecie zarobić od 2,5 do nawet 4 tysięcy złotych brutto.
To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, hajsowe świry. Korzystajcie, póki pogoda dopisuje, no ale pamiętajcie o tym, żeby czasem zatrzymać się na moment i sprawdzić, czy co z tym hajsem nie wypuściło nowego filmu. Pięknie dziękuję za oglądanie, zostawcie suba i lajka i widzimy się w następnym odcinku. Strzałencja!